Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Siemasz, siemasz, witam Was w dzisiejszym odcinku. Uzyskało mi się, udało mi się odzyskać jakąś część filmu, resztę sobie dogram, więc tam troszeczkę się zmieni. Dzisiaj nie zaczniemy od tych drzwi od stodoły, a przejdziemy w stronę warsztatu. Do zobaczyska. A dlaczego od tego miejsca? Bo tu się znajdują kartony, które są w trakcie przygotowań do wysyłki żywych zwierząt. Taka podstawa, jakby powiedzieć, dla takiego kartonu, który powinien mieć ptak w czasie swojej wysyłki, to są otwory. W kartonie wykonywałem sam wiertarką. Wiertarką, wiertarką. Mniejsza o to. Do robienia po prostu otworów w drzewie. Wyciąłem sobie takie otworki, jak widać. A oprócz tego yy, taka kolejna rzecz to jest podwójne dno. Na przykład ten kurier, co ja mówię, nie każdy, podkreślam, ten kurier, co są wysyłane moje ptaki, podkreśla, żeby było podwójne dno. Te kartony wręcz mają trzy dna, bo one są same z podwójnym dnem i trzecie dno zostało dołożone. Wiadomo z jakichś tu przyczyn. Chodzi o to, że ptaszek sobie narobi i tym podobne, czy, yy, czy coś takiego. No i niestety może karton namoknąć i ptak albo wylecieć kurierowi, albo może się mu coś stać. Pamiętajmy, że ptaki są wysyłane pocztą czy też kurierem i w ciągu dwudziestu czterech godzin powinny dojść do nowego właściciela. Poprzednie wysyłki, które się odbyły u mnie, faktycznie to było dwadzieścia cztery godziny i były wysłane rano o dwunastej, południe powiedzmy, a na drugi dzień do godziny dziewiątej wszystkie ptaki doszły. Tu mamy trzy kartony, bo są wysyłane w tej chwili dwie parki, jedna kurka, nikt więcej się nie odezwał, więc tylko i wyłącznie te ptaki zostają wysyłane. Czas minął, baby. Bądźcie też słowni, jak ja to mówię, ja na nikogo czekać nie będę. E, więc tak, kolejną rzeczą, która jest dosyć istotna, pamiętajmy, żeby te ptaki dosyć ciasno nie miało w tym kartonie. E, one w tej chwili są przygotowane, bo one po prostu jadą dzisiaj do Polski e, z samochodem z moimi rodzicami. Jest to około trzech godzin jazdy, trzech czterech godzin jazdy, jest to spokojna droga, więc nie ma co panikować. E, kartony powinny być dostosowane dosyć do rasy, żeby ptak mógł swobodnie w tym kartonie postać. Więc jak możecie zauważyć, te dwa większe kartony to są dla ptaków parek, a tu jest mniejszy kartonek dla kurki. Ta to będzie miała kompletny luksus, bo on jest szerszy nawet. No ale cóż, jest niższa, więc będzie miała większy karton.
A po prostu niszczy. Yy, oprócz tego zaraz Wam pokażę, co ja jeszcze dokładnie robię i co tu zmieniam. W związku z tym, że u mnie w hodowli pojawi się ptaszyniec, każdy wie, w tej chwili go już powiedzmy nie ma, jakby to powiedzieć, ale to już mówię w poprzednim odcinku. Wykonuję również kroki zabezpieczające, żeby ptaszyniec podczas transportu do nowej hodowli nie został przeniesiony. Podstawową rzeczą to jest kontrolowanie ptaków, choć też warto zapamiętać, że ptaszyniec w większości przypadkach, podkreślam, w większości przypadkach w ciągu dnia nie przebywa na kurze, tylko chowa się w zakramarkach i rozmnaża. Więc to jest też ważne, żeby ptaki zostały wysłane najlepiej rano, wtedy kiedy po prostu ten ptaszyniec sobie już dawno siedzi na drzemce i tym podobne. A oprócz tego, jak tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, została wykonana też dezynfekcja i po tej dezynfekcji sprawdziłem kurnik, nie znalazłem żadnej sztuki. Oprócz tego zostały kury obsypane ziemią okrzemkową, jak i wszystkie miejsca, w którym one się znajdują. Ale zaraz się pokażę Wam, co dodatkowo jeszcze zrobiłem, żeby nowy właściciel był zadowolony, a nie miał problemów z tym dziadostwem. Choć pamiętajcie, to może się wziąć zawsze znikąd. Dzikie ptaki. Więc nie ma co panikować, czasem może się tak zdarzyć, choć mam nadzieję, że tutaj wszystko jest dobrze, choć ptaki były jeszcze dodatkowo sprawdzane, piórko po piórku. W szczególności, że są to młode kury przyzwyczajone do mnie, więc nie mam z tym problemu. Więc idziemy dalej do stodoły, ja się przenoszę i widzimy się za chwilę. Tak, moi drodzy, w związku z tym, że tamten materiał zanikł, e, dokręcę część tego filmu, no tamtych kartonów już niestety nie mam. Kto jest na pierzastej ekipie grupy wie już pewnie, że kurki już są w Polsce e, i pojechały sobie. E, użyję tego kartonu, to jest przykład. Wyobraźcie sobie, że to był ten karton z dziurkami, dalej wszystkie te dziurki tu są i wielkość, wysokość, to wszystko odpowiednie co do rasy, co mówiłem w tamtym filmie. W tamtej części filmu to jest to. Tak. Jeżeli mamy już te podwójne dno, zabezpieczenie dna przed właśnie moczem, kałem i tym podobne, żeby ten karton nie, na, nie nasiąkł. Yy, kolejną rzeczą, którą ja uczyniłem i czynię przy każdym yy, wysyłce ptaków, ja tego siana tutaj nie zmarnuję, bo ja też te siano dam zaraz do budki do kaczek. Wrzucamy sianę. Sia, siano. Czy, czemu mi się to myli? A czemu? A bo czuję świeże sianko z tego roku, pachnące jeszcze ziołami i tym podobne, ale tu mówimy teraz w tym momencie o trawie. Trawie. No pachnącej trawie. E, teraz to ja nie, halo Krzysiek, wstajemy czy coś, albo idziemy spać. Mniejsza o to. Dobra, mamy słomę. E, no całe szczęście, ja wiedziałem co robię. E, zostawiłem resztki ziemi okrzemkowej. Ja tą ziemię sobie tutaj jeszcze wsypuję. Ding, ding, ding.
I tak właśnie przygotowane kartonik daję. Oprócz czego wiadomo, że nie zawsze ptaki jakby skorzystają z takiego udogodnienia w kartonie. Dajemy jakieś warzywo czy owoc, pokrojone oczywiście nie całą cukinię, ale że ja tu mam przygotowaną dla młodzieży jako atrakcję i zabawkę, później wam to pokażę, jak jeszcze będą na dworze. To kroimy na kawałek i dajemy taką właśnie cukinię, jabłko, czy... Dawałem arbuz, mi akurat karton nie namógł, ale dają też ludzie arbuz, wiadomo, bo żeby zapewnić wodę. Nigdy nie dajemy pojemnika z wodą, bo to nie ma w ogóle jakichś pojemniczków, bo kura to i tak będzie próbowała rozwalić, wynieść, a o nie o to nam chodzi. Ziemię okrzemkową daję też dlatego, że, że tak powiem, ze względu na mojego ptaszyńca, podkreślam jeszcze, teraz tego ptaszyńca jest naprawdę mało, albo w ogóle. Tak jak jeszcze mówiłem we wczorajszym filmie, została wykonana dezynfekcja, opryski ziemi okrzemkowej, opryski z środka owadobójczego i tym podobne. Dodatkowo moje kury przed wyjazdem, ponieważ cztery dni temu stosowałem środek na odrobaczanie skórne ptaków yy, i prawidłowo po siedmiu dniach było trzeba to powtórzyć. Ja to wykonałem dla nich przed samą wysyłką. Ten preparat się psika pod skrzydło dla naszych ptaków. Więc te moje ptaszki, które właśnie pojechały sobie do Mateusza, Grześka i Martyny, zostały dodatkowo jeszcze tym opryskane. I pamiętajmy, podkreślę tu jeszcze raz, ptaszyniec w ciągu dnia raczej nie, raczej podkreślam, bo na pewno ktoś się znajdzie, że przebywa albo powie, że jest. Nie przebywa na kurze, wtedy ma okres, żeby się gdzieś tam zalęć, coś znieść, czy coś tam zrobić, jajeczka znieść, czy zabunkrować. No nie lubi światła. Więc dlatego ptaki dzisiaj zostały dodatkowo przejechane, sprawdzone w okolicach właśnie odbytu, tam gdzie najlepiej ptaszyniec lubi przebywać, pod skrzydłami i tym podobne, czy takiego owego kolegi nie mają w podróży na gapę. Więc y, dodatkowo właśnie ta ziemia okrzemkowa, żeby tego potwora ewentualnie, z, y, że tak powiem, wystraszyć. Dodatkowo kury, oprócz tego, że wczoraj, dosłownie mówię, we wtorek zostały wykąpane w ziemi okrzemkowej, tak one przed wysyłką została ta ziemia okrzemkowa jeszcze w nich wtarta. W tej chwili kury dojechały już do Polski, w czwartek zostaną wysłane. Mimo właśnie wielu informacji, że nie ma takich wysyłek, są takie wysyłki, tylko jak to pan powiedział w punkcie, czy też na poczcie, to są wysyłki dla nieleniwych, bo po prostu, bo wtedy trzeba paczkę z kurą dostarczyć. A w wypadku ta cena, ja akurat płacę czterdzieści dwa złote, ponieważ jest to gwarancja dostarczenia w ciągu dwudziestu czterech godzin. Nie wnikam, czy tak jest, czy nie. Dla mojego, że tak powiem, dobra, ja wolę dołożyć te cztery złote, w sumie wy, ale wolę wybrać tą wersję i mieć pewność, że te kury dojdą. Wysyłałem tak poprzednie paczki, kury doszły, więc nie widzę żadnego problemu, żeby to powtórzyć.
I taki karton zabezpieczamy od góry, pamiętamy o tych luftach powietrza i tym podobne. I wysyłamy w świat, moi drodzy. Większość paczek dochodzi dwadzieścia cztery godziny, mało co spotkałem. Ja tu sobie dołożę słomy dla domku. Mało co spotkałem w historii, że te ptaki nie doszły w tym okresie, co trzeba. Dajcie znać, czy wy coś o takim słyszeliście. Może wy słyszeliście, a ja nie. Mm. Tu ja tylko słyszałem o wersjach, że niestety ptaki nie zostały odebrane przez osoby zamawiające, co niestety jest smutną informacją, bo jeżeli się decydujemy, wyjdę sobie na dwór, weźmiemy tą cukinię. Jeżeli się decydujemy na wysyłkę, na ptaki z wysyłką i nie odbieramy, pamiętajmy, że wyrządzamy niestety krzywdę tym ptakom, bo te ptaki zazwyczaj są cofane, wysyłane z powrotem i czasem niestety może się skończyć, że te ptaszki niestety nie przeżyją. Więc trzeba uważać, więc jeżeli się decydujemy na takie zamawianie, bądźmy pewni swoich zamówień, żeby nie było później jakichś nieprzewidzeń i tym podobne. A tu już nie ma kto skorzystać. Ale zaraz zrobimy tak, bo one już tu prawie śpią. Nie dostaniecie tyle cukinii. I tak wy macie całą cukinię dla siebie. Więc e, moi drodzy, jest tak, tak, kaldaki tu są. Mam nadzieję, że się przekonają do tego miejsca, e, bo chodzi mi bardziej o stawek. Ale wracając do tego, więc jeżeli deklarujemy się na takie wysyłkę, to pamiętajmy, żeby te ptaki, moi drodzy, odebrać. Ja liczę na to, że osoby, które <laughs> zamówiły, odbiorą. Mówię, nie miałem też sytuacji, że nikt mi nie odebrał, bo te ptaki zostały odebrane, więc też nie ma żadnego problemu. A co mu tam pod mordką wisi? Więc myślę, że w tym przypadku będzie po prostu, w tych przypadkach będzie tak samo. W szczególności, że są to osoby, z którymi mam kontakt, więc wiadomo. Eee, tak, dokończając jeszcze, jeszcze to, trzeba pamiętać, żeby ptaki przed samym wysłaniem zostały nakarmione, napojone. Nie sam może przed samym wyjazdem, bo na przykład w wypadku moich psów przed podróżą z jedzenia wiadomo, jak to się kończy. Więc żeby uniknąć tego stresu, dajmy ich konkretnie jeść, żeby po prostu się nasze dziewuszki czy chłopczaki najadły. Ja oprócz tego yy, ptaki wzięły, oczywiście dostały yy, zapas żywności do moich rodziców, tam zostaną jeszcze na koronę odpojone. Yy, wolę zawsze wersję, że jeżeli ptaki już mają jechać do Polski, to wolę, żeby zdecydowanie Nie była to od razu wysyłka z podróży, ponieważ jest to dla nich zbyt męczące. One się rozprostują, wiadomo, trochę się zestresują, bo są w nowym miejscu. Ale chodzi o to, że po prostu sobie troszkę odpoczną i dopiero na drugi dzień sobie pojadą. A zostaną wysłane, dostarczone właśnie do punktu odbioru i mniej więcej dnia następnego do tej godziny dziesiątej, jedenastej większość ptaków już było na miejscu w swoim nowym domu. Jest taka druga sprawa, że też ptaki, które wysyła, bierzemy się, decydujemy się zamawiać przez internet i tym podobno, przez podobne strony internetowe, gdzie są zamieszczone ogłoszenia, musimy się niestety liczyć z tym, że te ptaki mogą zawsze też odbiegać od zdjęć. Ja akurat swoje ptaki przed wysyłką fotografuję. Ja później wysyłam zdjęcie do odbiorcy, czy potwierdza odbiór tej kury. Ja ją oznaczam takimi obrączkami, których oczywiście poproszę nowych właścicieli o zdjęcie, bo w niektórych przypadkach one są już za duże, więc są tylko, że tak powiem, na słowo sumienia, a w niektórych przypadkach no nie powinny tam być, bo będą zaraz za ciasne, więc się proszę o zdjęcie, bo to są dla młodych kur. Nie są to ani obrączki związkowe, ani podobne i tym podobne, to są po prostu obrączki dla mnie i dla mojej bratowej, która będzie wysłała, żeby mi kur nie pomyliła, gdzie które mają trafić, bo jest tu akurat zdecydowana różnica, bo tu też jest, chodzi o różnicę wiekową, jak tych kur, które zostają wysłane, więc o piu! Ty ka piu! Ty ja piu! Ty się dusisz tak od rana, bla, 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 od, na wieczór, bla, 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 bla. Tak, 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 pomęczymy te wredoty. No i trzeba się... Y, oznaczam, żeby po prostu wiedzieć co i jak. E, ja fotografuję właśnie, pokazuję te kury, żeby później nie było pretensji, że to nie jest ta kura, co ja chciałem. Przecież ja chciałem, proszę pana, inną kurę, albo nie tą kurę, co pan mi wysłał, co miała być. Po prostu chcę uniknąć takiej sytuacji, bo wiadomo, dla każdego one są denerwujące, a wolę, żeby ptak dosłownie został już na miejscu. Choć rozważam, że chyba jednak się skończę z tymi przesyłkami, bo to jest druga kłopotliwa droga, żeby wszystko pozałatwiać, a zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie miał pretensje. I tak jak mówię, ptaki zostały wysłane tylko do i wyłącznie do osób, które mi potwierdziły, że zamawiają ptaki. Reszta osób, które tego nie zrobiły, niestety ptaki zostały niewysłane. Pozostają u mnie w hodowli. A to znaczy tu u mnie w hodowli. Może zostaną wysłane, ale nie do raczej osób, które je zamawiały. Eee, ja wam pokażę właśnie. Czekajcie. Muszę zamknąć, bo te małpy mi będą chciały wyjść. O. Ja wam pokażę, jakie to są obrączki, które ja zamawiam. Znaczy, naklejam, na, zaznaczam, o, wysypały mi się. Jak zwykle. Zawsze musi być nie po drodze. A co?
Dobra. To są takie, o, zwykłe obrączunie. Nie wiem, czy widać. Takie zwykłe obrączki. One są na zacisk. Więc yy, idzie to bardzo fajnie, szybko. Nie złapać, nie chcę mi złapać ostrości. Halo? Halo? Wszystko zamontować i zdemontować. Yy, I mówię, zamawiam je na Allegro, uprzedzając pytania, i bardzo fajnie się sprawdzają. Yy, będę myślał nad trochę innymi obrączkami. Wiadomo, że związkowe to związkowe, ale tak po prostu znacząco dla mnie później po prostu, jeżeli chodzi o samą hodowlę, ale to przyjdzie wszystko z czasem. Dobra, moi drodzy, ja będę kończył. Żegnam się z wami. Życzę wam w sumie miłego dnia, bo na pewno film będzie albo rano, albo po południu. Ja już zmykam spać. Dzisiaj mamy środę, jak ja to nagrywam, bo niestety czas do pracy. Mam nadzieję, że taki film wam się przydał, przyniesie wam jakieś rezultaty i do zobaczyska chyba, co nie? Do zobaczyska. Trzymajcie się, pozdrawiam.